Siema widzowie, dzisiaj będę wam pokazywać, jak zrobić trapa z portalem do endu. Zaczynajmy! Ten trap jest tak silny, że może zabić osobę z nederytową zbroją. Trik! Trzeba zniszczyć tutaj e, na przykład e, jeden, dwa, trzy i ten. Położyć tu trzy te i rzucić. I wtedy to spowoduje, że każdego zabije. Niestety jest pewien minus tego trapa, że kiedy będzie ktoś mieć enchantowaną nederytową zbroję, wtedy go nie zabije. Więc tylko wyłącznie osoby, które mają zwyczajną nederytową zbroję, wtedy one umrą.